Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie. Weź do ręki Pismo Święte. Otwórz je na Ewangelii według świętego Mateusza na 5 rozdziale, w wersetach od 13 do 16. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię, poprowadź moją modlitwę. Daj mi łaskę spokoju. Daj mi łaskę równego oddechu. Daj mi łaskę przyjęcia tego, co Jezus Chrystus chce mi dzisiaj powiedzieć. Dziękuję, że jestem na tyle ważny, że Bóg chce się ze mną spotkać. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mam możliwość tej modlitwy. Dziękuję Ci za to, że Ty na mnie czekasz. Panie Jezu, proszę Cię, aby wszystkie moje myśli, zamiary, decyzje i czyny były skierowane jedynie na Twoją chwałę. Tak pokieruj moimi myślami, wspomnieniami, uczuciami, aby prowadziły jedynie do Twojej chwały. Pozwól mi, Panie, nie kontrolować, lecz przyjmować to, co się pojawia we mnie, a Ty sam tym kieruj. W tej medytacji proszę Cię, Panie, abyś nauczył mnie służyć Tobie, tak, abyś mógł mnie posłać tam, dokąd chcesz. Mając zamknięte oczy, wyobraź sobie, że Jezus będzie w Twojej okolicy. Zobacz, jak szykujesz się na spotkanie z Nim.
Zabierasz termos, coś, na czym będziesz mógł usiąść. Zobacz, jak wyruszasz w drogę. Zamykasz twój dom. Inni ludzie także idą z tobą na to spotkanie. Wychodzicie wcześnie rano, słońce jeszcze nie wstało, jest lekka rosa. Idziecie na górę, gdzie czeka Jezus i naucza. Zobacz, jak siedzisz na wzniesieniu. Spójrz na ludzi obok ciebie. Usłysz słowa wypowiadane przez Jezusa. Ty jesteś solą ziemi. Ty jesteś światłem świata. Nie stawia się światła pod korcem, ale tak, aby wszyscy je widzieli. Co rodzi się w tobie, kiedy słyszysz te słowa? Bóg wypowiada je bezpośrednio do ciebie. Jak to rozumiesz? Co jest w tobie tą solą, która nadaje ci smak? Sama sól jest niedobra. Sama sól posypana na ranę szczypie. Ale sól jest konieczna, żeby potrawa była dobra. Co jest twoją solą? Osobowość, konkretne cechy, talenty. Dla kucharza sól jest niezbędna. Bez niej by sobie nie poradził. Tak samo we mnie jest coś takiego, co jest dla Boga konieczne, bez czego On sobie nie poradzi. Jest we mnie coś takiego, co Mu się bardzo podoba. A może czuję się jak sól wyrzucona, podeptana. Sól, która nadaje się tylko do posypania oblodzonej drogi. Gdzie straciłem swój smak? Jak mogę wrócić do smaku, do soli, którą miałem w sobie wcześniej? Usłysz te słowa jeszcze raz. Ty jesteś światłem świata. Nie zapala się lampy i nie kładzie pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim domownikom. Tak niech świeci Twoje światło, aby ludzie widzieli Twoje dobre czyny i chwalili Ojca, który jest w niebie. Pokazywanie światła Bożego nieraz wiąże się z dyskomfortem. Być może wolę nie pokazywać mojego światła. Chciałbym się schować. W jakich sytuacjach, przed jakimi ludźmi boję się pokazywać moje światło?
A przecież Bogu konieczne jest moje światło. On go potrzebuje. Światło samo nawet nie wie, gdzie dociera. Ono po prostu świeci. To nie moja sprawa, gdzie docieram. Ja mam po prostu świecić. Być z Bogiem. Być Jego światłem. Światło nie świeci dla mojej chwały, dla mojej satysfakcji. Ono jest jedynie dla chwały Boga, byśmy wszyscy mogli być zbawieni. Czy chcę świecić jedynie dla chwały Boga, nie dla mojej korzyści? Wyobraź sobie, że stoisz przed osobą, przed którą boisz się świecić, że jesteś w miejscu, gdzie utraciłeś swój smak. A teraz zobacz, jak dla Jezusa, dla Jego chwały zaczynasz świecić, dawać świadectwo, mówić. Robisz to mimo lęku, strachu, poczucia niemocy. Zobacz, jak w tej osobie zaczyna to pracować. Jak coś dotyka jej serca. Jak drga w niej słowo, które wypowiadasz. Jak została dotknięta Twoim światłem. Spójrz, jak ona i Jezus cieszą się ze światła, które wypłynęło z Ciebie. Jak ta osoba jest Ci wdzięczna. Jaki Jezus czuje się z Ciebie dumny. Możesz podejść do Niego i zobaczyć, jak patrząc na Twoją twarz mówi: jestem dumny z Twojej wytrwałości. Moja córko, mój synu, jestem poruszony Twoją wiernością. Możesz teraz porozmawiać z Jezusem przez dłuższą chwilę. Powiedz Mu o tym, co najbardziej dotknęło Twojego serca i pozwól Mu na to odpowiedzieć. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, wzmocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dozwól mi oddalić się od Ciebie. Od nieprzyjaciela złośliwego broń mnie. W godzinę śmierci mojej wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.